Witam Was! Przychodzę dzisiaj do Was z przepisem na sernik, który ma aksamitną konsystencję, nie jest zbyt słodki, więc coś dla fanów mniej słodkich ciast. Jest na kakaowym spodzie, ale dodatkowo możemy sobie go ozdobić masą kajmakową, jeżeli chcemy jednak trochę podkręcić jego smak i dodać mu słodyczy. Jego wykonanie nie zajmie nam dużo czasu. Nie przedłużamy i zaczynamy. Listę składników właśnie widzicie na ekranie, a dodatkowo jest w opisie pod filmem. Do miski przesiałam mąkę, dodaję cukier, jajko, kakao, proszek do pieczenia i na koniec masło. I teraz wszystko zagniatam na jednolitą konsystencję. Ciasto mam już zagniecione, teraz będę nim wyklejać spód tortownicy. Ja mam tortownicę o średnicy 24 cm. Wyklejam spód, cały spód tortownicy dokładnie. Spód mam już wyłożony, teraz nakłuwam go widelcem. W międzyczasie rozpuściłam sobie masło, bo musi nam przestygnąć do masy serowej. Odstawiam ciasto na bok i zabieram się za masę serową. Na początek do większej miski przelewamy jajka i cukier. Będziemy to wszystko ucierać na jasną i puszystą masę. Do puszystej masy dodajemy przestudzone masło, cały czas miksując. Teraz kolejna budyń, może być waniliowy bądź śmietankowy. Ja wybrałam śmietankowy. I ser. Ser dodajemy w kilku partiach i delikatnie już na najniższych obrotach mieszamy. Masa serowa jest już gotowa. W tym czasie możemy nastawić sobie piekarnik na 170 stopni, góra-dół bez termoobiegu. Masę przelewamy na spód powoli, równomiernie po całym spodzie. Wygładzamy masę i tak przygotowane ciasto pieczymy w temperaturze 170 stopni, góra-dół na środkowym poziomie i nie możemy otwierać piekarnika. Pieczymy ciasto około 70-80 minut. Po upieczeniu zostawiamy uchylony piekarnik, aż ciasto ostygnie.
Sernik jest już upieczony. Zostawiam go teraz przy uchylonych drzwiach, aż całkowicie ostygnie.
Mój sernik jest już zimny. Teraz go udekoruję kajmakiem.
Mój sernik jest już gotowy. Jest bardzo miękki i puszysty. Musicie koniecznie go popróbować i dajcie mi znać, czy Wam smakował. Ja Wam dziękuję za oglądanie, zapraszam na kolejne filmy i życzę Wam smacznego.